Patrzę, ja tu mam piłtasy, a jeszcze ja jeszcze.
Dobra, chyba działa, działa? Dobra, nagrywa się, okej.
To jeszcze. Ja, ja nie mogę titać.
Dobra, teraz gramy w to. Ostatni film był...
Ja nie mogę titać, moje tocy, wata, moje tocy. Tu ten, co to to no? Pesy to sise.
Um, Brian, co się dzieje?
Pesy. Pesy. Nie mogę siedzieć.
Wyłącz i włącz telefon.
Ja nic nie mogę titas.
Wyłącz i włącz telefon.
A ja nic nie mogę titas. Stój, te, to też nie mogę.
Poczekaj. Widzowie, zaraz wracam. Muszę gdzieś iść.
O! Pisała!
O, już.
A, a na ta...
To zjedz tam, to zjedz tam muzykę. Dziwne, co? Dobra.
Mm.
Dobra, dobra. Gramy, gramy. Co tu za wielkie coś? Dobra, tum.
Mm.
Tum.
Mm.
Co? No tak.
E. Ja to pisała. No to ma to... Se to się zapisało? Nie, se to się zapisało.
Ej, chyba mi się udało.
Tak?
Haha.
Ja...
Widzowie, daję radę.
Ja to mi się zapisało.
Poczekajcie.
O.
No możesz mi nie... Ja też chcę nagrywać, okej, okej.
A ja już nagrywam.
Co? Nagrywasz? Dobra.
Też mój to się ja mam piłkę i o tu to... To zaczęło mi się to się nie mogę.
Mój kolega nagrywał przed chwilą też coś, a ja mu się telefon zaciął.
No. Jak ja tu to się zaczęło, ono to...
Budum, budum.
Mam to i na słuchałam to też to.
Pokonałem węża, tak!
No to to tam.
Ten film będzie długi, bo mi, bo w sumie
O. No a ja...
Today we're rating the top five worst heroes of Superhero League.
do moich no, urodzin jeszcze trochę.
Let's go!
To to się ja tu mam piłtasę.
All right, number five, we got Super Sharp. I mean, she cuts stuff. Good for her, I guess. I wouldn't want to run into her at a bar.
Tu też samo mam piłtasę, o. Patrzę, mamy to się ja tu mam piłtasy. No to, o, o to. A ja tu muszę, tak.
Nagrywasz?
A ja tu muszę tu robić, a to.
Dobra. Mój kolega nagrywa też nasz kanał Piłkę, więc mam nadzieję, że do niego też dołączycie na kanał i zobaczycie, jak mu idzie.
To, o, ma to teraz. Dobra, no to daj się super i łapki w górę.
Urbie. No tak, dajcie mojemu koledze, bo go słyszycie.
Okej.
Do moich urodzin jeszcze, do moich urodzin jeszcze tam dwie godziny, więc mamy trochę czasu na nagrywanie, więc wiecie.
Gramy tylko jeden mecz.
Dobra. O, co to jest?
O, ta jo Messi, jo Messi, Messi, para Messi, para Messi, o. O, to moje to to na jajce, ale to jest nie moja wina. On się to robię. To się to, to jest.
Beka z ciebie, robociku.
Ja to czego ja strzeliłem?
Dobra, dawaj.
Kapitan strzelił Messi.
A, a jakim kijem grasz?
Co?
Jakim kijem grasz?
Eee, Misterio.
Aha.
Czyli tam się sensuły i e, miejsny.
Aha.
Czyli Polską.
Polską?
No.
To zagraj Polską.
Ja mam dwie tatosy, sensuły. Sensy to też mam. Ronaldo też mam. I ten. Jo Messi, Neymar, Salah. Jo Messi, Jo Messi, Jo Messi, Pasero.
Aha.
Jo Messi save. Jo Messi. Jest? Jo Messi. Ej.
Co?
Wiesz, co mi się jeden raz stanęło?
Co?
Ja już sobie w FIFA, nie?
No.
I jeden raz tak mi się mocno przesyło i jeszcze robiłem telefonem.
Aha.
Strzeliłem.
A ja po prostu albo uderzam w brzuszko, albo rzucam, albo tak.
No. Ale jeszcze ja fajniłem. Okno i okno się robiło i telefon wypadł.
<laughs> No dawaj.
I co to moje...
Co to za wielkie gówno?
Tej moje to się jest serio. Mój to syn.
Śpieszem, że... że...
Jo Messi jest, jo Messi jest.
Boskie, co to? Baba, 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 baba.
Ronaldo, jo, Neymar, Tenaje, Mbappe. O, jo Messi też jest. O, jo Messi jeszcze trzy zero.
Ała! Co ty, gościu, robisz ze mną?
Co moje to jest?
A masz, a masz.
Potem. O, ma to jo Messi se. O, T, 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 ja jem to to jest mi utasenie mi. No, ja tam wszystko to zrobiłem.
Zgin za, za swoje grzechy.
J T to też mam, ale jest mam przerysowane.
Musisz zginąć za, za swoje grzechy.
O, pauz.
Pff.
Sulta daj to na nie to. Sulta daj to na nie to. Wojny.
Moje tajca to wytrzymuje. Ledwo mi się udało, a je udało jednak.
To?
No.
To ja to nie sejłem wojnę tą.
Widzowie, to dzięki waszej pomocy.
Od moje to się rotuje i o Messi się na to jeszcze nie. No to się rotuje.
Ło, co to za jak jamy z kosmosu?
Mam się I ale to są ludzie, no to ponis, ponusem.
Pomiń. He?
Jak są tysiąc, to, to tysiąc, no to, no to się tane te tatas.
Dobra.
Tutaj Mbappe, tutaj ten, tu ten, to,
Wbijajcie na mój kanał, wbijajcie na kanał mojego kolegi. Nazywa się Brian, Brian i Kuba Szymon.
to,
Ze spacjami oczywiście. Co to za Skibidi Toilet?
so, e, ten, ty masz ty, to ja ten, to.
Dobra godzina. Skibidi Toilet zostawiłem na koniec. Ciekawe, kto zna tego mema.
No naj, ne, naj, ne, sei to, ja jestem osso. Jestem osso, moi drodzy.
Eee, on był łatwy.
Stessa parola już też.
A jest czas na Skibidi Toilet, co nie?
To to tutaj.
Widzowie? Um, b, b, e, co?
Tutaj. Tutaj je tatosi, o. Ej, pa.
Wbijajcie... No, dobra, dobra, dobra.
Esensuły i tatosi.
Dobra, słuchajcie.
Esensuły i tatosi.
Wbijajcie na mój poprzedni odcinek.
Teraz muszę tutaj senić.
Dobra, dobra, jak chcę walczyć ze Skibidi Toilet?
Woda. Mój tosy tutaj.
Skibidi. Do mnie się Skibidi.
E, tutaj ten, tutaj tak. Ten to. Moi to teraz Mbappe syna, ten też. Ojej. Jonajno było sobie. Jonajno.
Pokonałem Skibidi Toilet, tak!
To?
Tak, aż na tego... A oglądałeś nowe odcinki?
Nie.
Bo jest tak, siedem, pięćdziesiąt siedem part jeden, pięćdziesiąt siedem part dwa.
To?
No, bo to podzieliłem to na dwie części ogólnie.
Ja to ten sześćset dwa.
Co?
Ja to ten sześćset trzy.
Co?
Ja to ten sześćset trzy.
Pię- sześćdziesiąt?
No.
A nie ma jeszcze sześćdziesiąt.
No ja mam to. Jeden to tu. Ja mam.
Co?
To, ja mam jeden to tu jeden.
Aha.
Jeden to tu ja mam.
Dobra, jesteśmy na następnej krainie, wiem, zobaczymy. Czemu tu jest kilka robotów?
To ja jestem ty. To ja jestem ty to jest. Wiesz?
A ja nie rozumiem, co ja mam tu robić.
Moje to się i tam to się Ja jest wiosny, a był wiosny też. Więc teraz jasy o Jezu. No i to się o też sam widać, to się ma to. To.
Majtosy, ja nie mam też Pultasa. Ale, ale ja zasnąłem grę, no to nie wiem, tak Pultasy. Jak ja zasnąłem, a ja, jak ja zasnąłem tą grę, no to miałem tak tyle Pultasy. No to miałem kartę.
Dobra, ja wychodzę, bo mnie stąd zniszczą, papa.
Tak?
Jo. Dobra, idzie, w co gramy?
O, Taja Messi, Taja Messi, Taja Messi.
Hem.
cztery jeden.
Ej, dobra, dobra, poczekajcie, poczekaj, kolego, bo ja muszę pomyśleć, w co gramy.
A ten.
A, zobaczmy Melon Sandbox.
Było o te.
Bo tego jeszcze nie nagrywałem.
Tak. O, ja też nie Pultasa.
Co wy tu? <laughs> Haha, dzięki. Nie, nie mów, że U F O mi dałeś.
Co?
U F O.
A pięć.
A wiecie, ja mam dwa najrzadsze zinksy?
Tak, potak.
Ja mam tego, y, doktora Wojta i mister Kinga. I jeszcze dużego Enigmę.
Tak, a już potasz.
No to pójdź sobie poszukaj, bo ja też nagrywam przecież. Dobra, dobra, dobra.
U S wyjącują telefon.
O nie! To to musi być za przypał.
Ja teraz myślę na potasz. To, ale bez są to ja też jam, ale ja sobie to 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 No?
A ty nagrywasz? Aha! Bebe.
To te.
Dobra. To panie Mejonku, proszę stanąć tu.
No to ja e, ten.
I pan Mejonek, y, nie, nie, tutaj nie zaglądamy.
Jak to się nagrywasz, no to ten. E, to.
A.
A ten.
Nie, to, nie ta szczepionka. A w sumie... A.
To się nie ma już pultasa, ale co on ten pultas jest?
A. Ej, chłopie, Brian.
Ale to to se to ceniłem, co?
Brian, patrz to.
Co?
To jest zombie Mejonek.
No.
I patrz, ja mu daję taką...
Już tutaj.
Ja mu daję taką szczepionkę.
No.
Opa, taką czarną mu dałem, tak?
No.
I patrz, mam tutaj takie coś jeszcze jak o takie acid. Jeżeli mu to dam, patrz, patrz, dałem mu acid i mu się nic nie dzieje, tak?
No. No.
A jeżeli wezmę drugiego mejonka, któremu, patrz, dam acid
No. No już to czułem. Wiem.
i wiesz, i wiesz o co mi chodzi?
Potem to się to... Co?
Że ta czarna szczepionka daje nieśmiertelność.
No wiem, ja to miałem.
Aha.
No ja to, mam? szesnaście. A ja to mam tą jedną.
Fikołki, cia, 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 cia.
O nie! O, o nie, aj, o nie!
To.
Ja mam Hajantę, ale tu nie ma Hajanta. Jest, jest, tu nie ma Hajanta.
Okej.
Hajówko.
O nie! O nie! O nie, to jest łos.
Ogólnie to my mamy ptasie mieczko.
To co?
No, ma, my mamy ogólnie ptasie mieczko.
To apa. O nie! O nie! O nie, sasę do piłtasa.
Nie, nie znam.
O nie.
Nie, ja, ja nie znam, ja nie lubię piłki, skąd mam znać piłkarzy? Dobra. Nie wiem, ile to już trwa.
A saspo to piłtasa.
Co?
Saspo to piłtasa.
Ja nie znam się na piłce.
Aha.
Dobra, y, ile to już trwa, bo ja już nie wiem.
A, skończyłem już ten, ten.
O nie!
E.
O, matko, ja już...
No i to jest.